Widzicie tego ptaszka? To jest właśnie kuropatwa. No i taką kuropatwę możemy kupić w Selgrosie, być może w Auchan, nie wiem gdzie tam jeszcze. No albo od myśliwych po prostu. I bardzo dobrze możemy zgrabnie, fajnie przygotować sobie kuropatwę po myśliwsku. Będziemy potrzebowali oprócz niej jeszcze sól, pieprz, jałowiec, bo wszystkie właśnie myśliwskie potrawy bardzo dobrze smakują z jałowcem. Czosnku troszkę do natarcia, kilka plasterków słoniny i boczku, szklankę czerwonego wina, buraczki konserwowe oraz jeszcze przydałby się fajny sos, do którego byśmy mogli dodać kilka prawdziwków, śliwki wędzone, sól, pieprz do smaku, łyżkę sosu sojowego, no i ten płyn powstały podczas pieczenia. W pierwszej kolejności myjemy naszą kuropatwę, osuszamy ją całą dokładnie, nacieramy ją solą, pieprzem, jałowcem i czosnkiem. No i tak natartą wkładamy do lodówki na dwanaście godzin, żeby nam się fajnie przegryzła. Następnie cienkimi plasterkami słoniny i boczku obkładamy całego ptaka. Wtedy to zapewni jędrność mięsa. No i tak przygotowaną kuropatwę wkładamy do naczynia żaroodpornego i wkładamy do piekarnika na dwieście osiemdziesiąt stopni na około trzydzieści czterdzieści minut. Podczas pieczenia polewamy czerwonym, wytrawnym winem. No i gotową odstawiamy w ciepłe miejsce na około piętnaście minut. I w tym czasie na tym płynie z pieczenia przygotowujemy sos. Do tego płynu dodajemy właśnie grzyby, yy, prawdziwki, śliwki wędzone, przyprawy i gotujemy, aż płyn się zredukuje i stanie się takim gotowym płynem do polewania naszego ptaka. Bardzo fajnie to zabrzmiało do polewania naszego ptaka, do polewania naszej kuropatwy. No i oczywiście kuropatwę układamy na talerzu z buraczkami i z zieleniną. No i tak przygotowana kuropatwa. Po prostu, moi drodzy, palce lizać.